W dzisiejszym odcinku będziemy mieli rozwojowe gospodarstwo, a mianowicie waszą w sumie jedną z ulubionych serii i serię, która niedługo będzie dobiegała końca, bo mianowicie w setnym odcinku ta seria się kończy i zaczynamy drugi jej sezon, także zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba, bo jesteśmy blisko pięćdziesięciu tysięcy widzów. No i co, fajnie było do końca roku wbić przynajmniej te pięćdziesiąt tysięcy. Wbijajcie też na mojego Instagrama, bo już jest przyszykowana praktycznie mapa do wydania. Mapka będzie wydana na dziewięć tysięcy obserwujących na Instagramie plus pięćdziesiąt tysięcy subów. Jeżeli ktoś chce mapkę przedpremierowo, wystarczy wysłać dwadzieścia złotych donata, bo każdy donator dostanie mapę. No po wysłaniu donata, czyli nawet jutro możesz dostać tak naprawdę. E, ale zaczynamy odcinek. Co dzisiaj? Na początek będę chciał wam pokazać e, oczywiście kostkę, bo to jest temat przewodni dzisiejszego odcinka, mianowicie to, co udało nam się wybudować. Nie do końca jest to dużo, e, nie do końca też jest mało, bo nie wiem, jak dokładnie zrobić to na gospodarstwie. Znaczy, wybudować to umiem, tylko tyle, że nie wiem, e, jak to ogarnąć, w jakim stopniu, w którym miejscu sobie poukładać tą kostkę i po prostu się zastanawiam w dalszym ciągu nad tym. E, dlatego jeżeli macie jakieś tam propozycje swoje odnośnie budowy tego wszystkiego, możecie napisać to w komentarzu i ja wam gdzieś to wszystko ogarnę. I napiszcie hashtag kostka, ja wam przypnę serduszko jeszcze do tego komentarza w ogóle. Także tak, ta kostka została zrobiona dotąd. Tutaj jak widzicie, ta trawa jeszcze nie została usunięta, ona będzie usunięta, będzie to wszystko pięknie. Kostka jest wybrana. E, kolorek taki szarobury, można powiedzieć. E, no i tutaj będziemy sobie kończyli też ten płot, bo ten wjazd jest oficjalnie skończony. Będę chciał w dzisiejszym odcinku na pewno zająć się leciutką budową tego gospodarstwa, bo jak wiecie, dawno czegoś takiego nie robiliśmy. E, tutaj stworzyłem mega, mega, mega i jeszcze raz mega wielkie pole. E, no to to zobaczycie gdzieś tam w kolejnych odcineczkach, wiadomka, muziomka, ale to dopiero, tak jak mówię, gdzieś tam zostawię wam i ogarnę, e, gdzieś tam kiedyś. A kostka wygląda następująco. Tutaj jak wiecie, te pole <laughs> też się zwiększyło, to jest w ogóle na równej wielkości wszystko, na równej, wiecie, wiecie o co chodzi, wysokości. E, dlatego też e, tutaj teren się w niektórych miejscach podniósł e, i wygląda to następująco. Jak dla mnie taka trawka plus to, wygląda to dosyć pięknie, naprawdę. E, możemy sobie przejść dalej i tutaj mamy zrobiony normalny wjazd na gospodarstwo. Tutaj za dużej różnicy nie ma, e, po prostu czuć jest lekkie decnięcie, jeżeli po prostu sobie tutaj wyjeżdżacie. Tak samo trawa nie jest jeszcze podokończana, tak samo tutaj, e, i tak samo tutaj. Bo jeszcze nie wiem, jak to będzie do końca wyglądało. Na pewno ta kostka będzie szła plus minus dotąd, e, będzie rozgałęzienie chyba dotąd. E, jeżeli się nie mylę, jakoś to zrobimy może, żeby to na równi całkowicie wykombinować do tego płotu.
Plus jeszcze leciutko rozgałęzienie dotąd, żeby było miejsce do tej drogi. E, także tak wygląda pomysł na e, zrobienie tej kostki i może jeszcze ta kostka będzie na gospodarstwie, ale tak jak mówię, e, zależy to głównie tylko i wyłącznie od Was. Ja sobie przechodzę teraz do naszego ciągnika, bo w dzisiejszym ciągniku troszkę sobie pojeździmy też i do sklepu, bo chcę sprzedać parę maszynek, e, których tak naprawdę się aktualnie nie używa już na gospodarstwie. E, dlatego też podniesiemy sobie tą maszynkę i teraz tak, pewnie się zastanawiacie, Heros, jak tu jest tak wysoko, to jak ty tu będziesz wjeżdżał, jak ty tu będziesz zjeżdżał. Spokojnie, tak naprawdę no na pewno dałoby się tutaj wjechać na eleganckości, ale ja sobie po prostu będę zjeżdżał w randomowym miejscu. Jeżeli chcielibyśmy to idealnie, dokładnie robić, żeby tutaj prawie wcale wzgórka nie było, zjeżdżamy z tamtej strony. Jeżeli chcemy, no to samo po prostu, zjeżdżamy z tamtej strony na łąkę i wtedy mamy dojazd i z tamtej strony drogę, i z tej strony drogę. Ale, że my jesteśmy bardziej leniwi, po prostu sobie zjeżdżamy o tak o. E, mam wrażenie, że ta górka nie jest jakoś bardzo pochyła, żeby nie zjechać tędy ciągnikiem. E, tak samo w drugą stronę to działa, e, że raczej na spokojnie sobie możemy pozwolić na zjazd. E, no to, to nawet nie wiem jak to nazwać, to górka, no jakieś tam leciutkie wzniesienie. E, bo wzniesienie to chyba będzie najbardziej odpowiednie słowo do tego wszystkiego, bo jest to naprawdę małe. E, też niedawno sobie zakupiłem kolejny opryskiwacz, bo naprawdę robota na tym wielkim kawałku <laughs> jest ciężka. E, trzeba będzie coś jeszcze dokupić tutaj na pewno w dzisiejszym odcinku, bo no, no jest tragedia, żeby to wszystko obrobić, to trzeba poświęcać na to wiele, wiele swojego czasu, a te trzy, nie, nie trzy, bo tego trzeciego już chyba nie mam, e, te dwa zestawy po prostu wypadają z naszego gospodarstwa, nie będziemy ich tutaj już aktualnie nigdy w życiu używali i sobie dokupimy po prostu trzeci, taki dosyć spory agregat, uprawowo-siewny można to nazwać, bo mimo wszystko jednak tym można i agregatować, i siać, i jeszcze nawóz rozsiewać, także naprawdę jest tutaj masa funkcji. Podepniemy sobie jeszcze tą machinerię, ale na razie sobie weźmiemy chyba tą z tej strony. I cyk, perfekcyjnie, perfekcyjnie, kurwa. Lepiej się nie dało. Dobra, wyjedziemy sobie chyba tamtą stroną, będzie nam łatwiej niż się pchać bardziej w tą. E, tu jak widzicie też droga zniknęła, tutaj w ogóle sporo elementów zniknęło. Ja nie wiem jak ten płot ja dzisiaj ogarnę, bo to też miałem dzisiaj robić i żniwa sobie na pewno też odpalimy, żeby gdzieś tam pokończyć, bo to też temat miał być dzisiejszego odcinka. Oj, za daleko, ale najpierw głównym tematem jest sprzedaż tego wszystkiego. Dobra, nie będziemy tego nawet za bardzo jakoś podczepiać. E, nawóz soja sprzedajemy razem z tym, mimo że to chyba raczej nie zwróci nam kosztów za to, co wydaliśmy właśnie na e, soję plus jeszcze nawozik do tego. No ale niestety, po prostu wyjdziemy leciutko na minus najprawdopodobniej.
Tutaj, jak widzicie, już wszystko jest przygotowane, trzcina cukrowa na odcinek, na którym będziemy to kosić. I swoją drogą to będzie odcinek... E, no następny odcinek na pewno nie, ten jeszcze następny. E, także za dwa odcinki będziemy na pewno zajmowali się tą robocizną. Tutaj jest klasik, bo mi się zbugował i wleciał pod ziemię. Czajcie, pod ziemię wleciał ten klas, bo tam też równałem teren. W ogóle z tej strony też wam to zaraz zaprezentuję, jak to posprzedaję. E, żebyście mieli mniej więcej podgląd na to, co się działo, jak nie oglądacie live'ów, bo wiele osób nie ogląda live'ów, co jest mi naprawdę, naprawdę jest mi bardzo, bardzo smutno z tego powodu. Sprzedaj. E, dobra, dostaliśmy sto osiemnaście tysięcy, za to sto pięćdziesiąt sześć, e, czyli mamy plus minus ze sto siedemdziesiąt tysięcy obstawiam, no tak zysku, e, bo jednak to gdzieś tam kiedyś wydaliśmy na to pewnie więcej, ale jednak już nie patrzmy na to, ile wydaliśmy. E, ważne, ile teraz zarobiliśmy. W ogóle ładnie to wygląda, ta tekstura jest taka, taka świetna, bo ja nigdy jeszcze czegoś takiego nie uprawiałem i teraz właśnie tak pierwszy raz i kurczę, taki zastanawiające jest to dla mnie, ale są doły, o Boże, jak będzie kostka wszędzie, to już będzie pięknie. E, wow, to wszystko wyłożone. I będzie równiutko i będzie się płynnie, pięknie jeździło po tym. E, bierzemy sobie kolejną machinerię, czyli tą samą w sumie co wcześniej, tylko że zestawik numer dwa. <laughs> Nie, tutaj, a tu ja źle pojechałem, jak? Co to się stanęło? Dobra. Dobra, mamy to git już e, zrobione. Weźmy sobie teraz, cofnijmy znowu e, po tą naszą maszynę i w sumie ze sprzedaży rzeczy dzisiaj to było na tyle. Tam mam naprawdę jeszcze dużo wełny do sprzedania, ale to jest temat też gdzieś na któryś tam odcinek. No jeszcze mamy, wiadomo, do stu odcinków chcę dobić e, tą serię, dlatego też wiecie, że jakoś to sobie rozgraniczam wszystko i rozkładam na jakieś tam inne też i odcinki, e, żeby wszystkiego nie robić na jednym odcinku. Też wiecie, że te odcinki trwają tak maks dwadzieścia minut, tak się standardowo chce. E, właśnie ja chcę tak standardowo robić te filmy, bo jak dla mnie takie odcinki są nie za długie, nie za krótkie. E, te odcinki wtedy są takie tak naprawdę w sam raz, mm, dlatego polecam każdemu chyba takie robić, mi się zdaje, że są idealne. E, tutaj tego jeziorka troszeczkę nam się, jak widzicie, zabrakło, no nie? Troszeczkę nam zmalało. E, z tamtej strony można zrobić jakąś fajną wyskocznię i coś próbować, e, potestować, czy się będzie udało to przeskoczyć, czy się też nie będzie udało tego przeskakiwać. E, to gdzieś sobie ogarniemy też może w filmach tam, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Dobra, dalej nie będę jechał, bo chcę, żeby nam to wszystko elegancko zahaczało. I spróbujemy to znowu sprzedać. E, I widzicie, tutaj mamy sto pięćdziesiąt tysięcy.
I sześćdziesiąt sześć tysięcy. I nie wiem, tam chyba było pięćdziesiąt sześć tysięcy, ale znowu za to było troszeczkę więcej, także e, gdzieś te ceny tak czy siak na jedno nam praktycznie wyszło. Tak wygląda to jeziorko teraz. E, tutaj też trawa jest, tylko że tak z bliższa widoczna, wiadomo, że ta grafika w farmingu jest jaka jest. E, ta droga się kończy tak dokładnie w tym <laughs> miejscu, zostało to zasypane. No i tutaj jest nasza łąka i mamy tutaj latają, o tutaj mówiłem o tym właśnie wyjeździe, co wcześniej tam gadaliśmy. I tutaj są też drzewa latające, krzaki usunąłem, ale drzewa, powiem wam szczerze, że nie wiem jak to zrobić, bo te drzewa e, chyba są oryginalnie tutaj dane w farmingu i będziemy musieli coś pokombinować. Chociaż też się tak zastanawiałem, bo tutaj są drzewa jednak takie e, no nie, nie liściaste, a tu są liściaste i tak nie wiem, no nie. Ale patrzcie, tutaj z tej góry ładnie widać jaki e, obrys tego pola jest, także no naprawdę, no jeżeli ktoś z was ma większe pole, mm, oczywiście zrobione przez siebie, zrobione przez siebie zaznaczmy, to możecie podsyłać fotki. No tutaj nam to tak dziwnie wyszło. Tutaj z tego co widzę tak samo nam dziwnie wyszło, czyli to pole jeszcze nie jest skończone tak jak myślałem. Fuck. Ja pierdzielę, myślałem, że to jest wszystko gotowe już, no nie. Jeszcze kolejny live będziemy musieli poświęcić z jakieś, nie wiem, dziesięć minutek pewnie, żeby sobie to wszystko poogarniać. A my już sobie lecimy na gospodarstwo i zaczynamy kolejną rzecz, co mieliśmy robić, a mianowicie gdzieś tam włączenie sobie kombajnu, żeby on sobie kosił tam to pole dalej, bo tej soi e, na pewno mi się w binie nie zmieści to wszystko, bo tam miałem, już mam teraz nawet nie wiem, nie wiem, czterysta osiemdziesiąt chyba tysięcy e, i tam obstawiam, że jeszcze ten cały tir kolejny będzie. O Boże, zapomniałem o tym dole. E, dlatego też będziemy musieli gdzieś tą soję sprzedać. Jeżeli chodzi o cenki, też wam mogę zaprezentować. E, ceny są, no tu jest prawie trzy tysiące, także cena taka nawet optymalna, ale bardziej bym liczył jednak właśnie na te całkowite trzy tysiące, żeby to się opłacało tak bardziej sprzedawać. Też na pewno coś z tego zarobimy. Ok, no zgaśmy naszego ciągnika e, i przejdźmy w dalszej kolejności na to pole, bo na tym polu, jak wiecie, ostatnio jak ono było takie tyćkę większe niż teraz, e, też coś działaliśmy i wygląda to następująco, e, że tu jest kombajn jeden i tu jest kombajn numer dwa. E, weźmiemy sobie teraz, zaczniemy działać z tym płotem. Ten płot będzie w ogóle trzeba znaleźć gdzieś. O, tutaj jeszcze miejsce miało w zbiorniku, także jest elegancko. E, tamte górki też zostały tak... No nie wygląda to zbyt pięknie, też są latające elementy, takie jak na przykład, nie wiem, jakieś dwa czy tam trzy samochody są latające. I szczerze mówiąc, ja nie wiem jak rozwiązać ten problem. E, nie mam pojęcia, gdzieś to trzeba pousuwać, nie znam się na tym. E, dlatego gdzieś to sobie poogarniamy pewnie na jakimś live'ie, jak będzie ktoś na streamie, kto plus minus coś tam, coś tam wie na ten temat, no bo ja szczerze, no ja kompletnie się nie znam na edytowaniu map, na, na niczym, bo już jednak do siedemnastki robiłem ostatnio jakieś tam mapki, jednak ten system tego wszystkiego się lekko pozmieniał i, i się zapomniało co niektóre rzeczy, także nie mam pojęcia, jak to się robi. No i tam zostało mi takie coś z torów kolejowych i w ogóle te ze skupów, ale to, to też nie wiem, jak to usunąć, bo niby w programie, gdzie to powinno się usuwać, tego nie ma, a tutaj na mapie tak czy siak to się pojawia, jakąś dziwną, magiczną sztuczką, tak się dzieje. I właśnie to jest główny problem, że nie, nie jest, nie, nie działa to normalnie i się dlatego wyświetla. E, kolejnym naszym tutaj siewem będzie rzepak. Chyba na całej tej zrobimy sobie rzepak. Zobaczymy, ile go się uda uzbierać, bo ten rzepak chyba leciutko lepiej sypie niż ta soja, e, jeżeli dobrze pamiętam. Dobra, tir niech sobie stoi, a my lecimy, zaczynamy zabawę z właśnie płotem, co będzie dla mnie kolejnym tragicznym momentem na tej serii, bo jak wiecie, ja tego płotu zazwyczaj nie umiałem układać i nie lubiałem. <laughs> I dzisiaj chyba się to nie zmieni. W ogóle to jest krzywo postawione. No to no nie. No i z tych dwóch płotów będę musiał zrobić tak, żeby to idealnie wyszło. E, wiem, że czeka nas ciężkie zadanie ogólnie. Na pewno jest to ciężkie zadanie. E, też i na pewno zanim znajdę, znajdę ten płot, to też troszeczkę czasu minie. E, nie wiem, czy chcę wam w ogóle to pokazywać. Tak, tak chyba będę leciał, będzie szybciej. O tako, o, ja, o, o tako. Jak o tako będę nawalał w tą klawiaturę, to na pewno szybciej znajdę niż tą myszką. Ale to widzimy się, powiem wam szczerze, chyba po cięciu, bo to jest jeszcze, o Boże, bardzo dużo tych wszystkich elementów. I mi to zejdzie pewnie tak ze trzy minutki, żeby to, wiesz, znaleźć. Dlatego nie ma sensu tego pokazywać. Dobra, dotarliśmy do płotów. E, możemy sobie sprzedać i teraz tak, jeżeli klikamy sprzedaj, e, zaznacza nam randomowy ogólnie płot. E, także nie ma problemu. Ja sobie zaznaczam ten. No i tutaj się zaczynają leciutkie problemy. E, przy sprzedaży każdego drzewka, przy sprzedaży każdego płotu, e, przy takiej ilości, co my tutaj mamy, robi się coś takiego, że się tak na chwilę to wszystko ścina. Dlatego lepiej nic nie klikać, bo jak nas wywali z gry, to będzie dopiero lipa. E, weźmy sobie, sprzedajmy tak samo ten płot. Nie wiem, jak wyjdzie nam z tymi płotami, żeby to wyszło mniej więcej równo, bo tutaj wiadomo, dojdzie e, jeszcze bardzo prawdopodobne, że dojdzie brama i wtedy będzie całkiem co innego. E, szukamy sobie teraz tak. E, teraz szukamy sobie płotu, nie w garażu, tylko szukamy sobie płotu w ozdobach, bo on tutaj chyba był. Tutaj z tego co widzę też są jakieś drzewa i najprawdopodobniej e, moglibyśmy je chyba znaleźć w garażu. Ja nie wiem, czy ja ich nie szukałem i nie znalazłem. Dobra, bierzemy sobie coś takiego i teraz tak, patrzcie. Jeżeli chodzi o magię, magiczną sztuczkę, którą wam pokażę, e, robimy sobie coś takiego jak obkręcanie tego. <laughs> Haha, ale fajna sztuczka. E, żeby to na oko było równo. Wiadomo, że jakoś się za bardzo tego nie będziemy przykładać, ale żeby na oko to było. E, I z tego co widzę, ja źle to obróciłem. No, super.
E, no maśniutko. Dobra, obracamy jednak mordą w drugą stronę, bo tak wychodzą słupki. <laughs> Także w drugą stronę sobie to obrócimy. I znowu trzeba to patrzeć pod siatkę mm, tego całego naszego modelu. Ty, no no chyba dobrze, chyba będzie dobrze. E, weźmy teraz, sprawdźmy to. Oby nie było tak, że tego nie da się tu postawić, bo jest kostka, oby tak to nie było. No, troszeczkę tak jest. Mimo wszystko. Mimo wszystko troszeczkę tak jest e, i z tego, co ja już od razu zauważyłem, jest to źle postawione. O Boże. Naprawdę, tu będzie tyle problemów z tym ustawianiem tego, no nie. Nie, nie, jeszcze raz nie. Jak mi się nie chce, jak ja nie lubię takich rzeczy robić, że co... Zrobić rzecz o taką łosej na szybko, to jest fajnie. A jak masz jakąś rzecz do zrobienia, do której trzeba się przyłożyć, to jest już, o Boże. I cyk. No jak widzicie, właśnie coś takiego chcę ogarnąć. <laughs> Chociaż, chociaż tą stronę mi się udało dobrze zrobić. E, czyli tak, czyli tutaj robimy zmagania numer dwa, bo musimy sobie znowu teraz zrobić coś takiego jak e, sprzedaż właśnie zaznaczonego elementu. Tylko czy to nam się od nowa zrobi, czy też będę musiał... Jest! E, dobra, nie muszę tego szukać. Wystarczy, że zrobię to tak. Znowu oczekiwanie, oczekiwanie pełną parą. I teraz tak. Jeszcze jest ważna sprawa, bo trzeba tutaj nam z tego będzie zrobić jedną magiczną rzecz, a mianowicie bramę. E, tylko że ja bramę nie mam pojęcia skąd wziąć, bo jak wiecie, takich dużych bram raczej do farminga dziewiętnastki nie znajdziemy. Raczej do żadnych farmingów nie znajdziemy takich dużych bram. Dobra, to jest tryb w ogóle, którym można... Okej. E, bierzemy sobie teraz dalej ten płot. To jest... O, tutaj w ogóle jeszcze inne płoty są. Ale to mało ważne jest w danej chwili. E, nie w tą stronę, co ja robię? Znowu nie w tą samą stronę. Nie w tą samą, no. O to chodzi. Obkręćmy trochę. I nie pytajcie w komentarzach, skąd wziąć te płoty, bo ja nie, nie mam linków do modów. Także jak chcecie gdzieś znaleźć coś takiego, to musicie e, po prostu wytężyć wasze umysły i poszukać tego. No i ja, ja już właśnie teraz e, zauważam, wiesz, kolejne problemy, bo tego słupkiem nie idzie postawić tak, jak ja chcę to postawić. Mm-hmm. Jeżeli tego nie idzie postawić tak, jak ja to chcę postawić, to musimy to zrobić inaczej. A mianowicie, patrzcie.
E, bo słu-, słupek najprawdopodobniej ma tutaj jakąś dodaną inną kolizję niż to wszystko. Takim jestem znawcą, że tak obstawiam, że coś takiego właśnie istnieje. Dlatego zrobimy to na inny sposób. E, ta część wchodzi w mur jak chce. Dlatego tutaj nie będziemy mieli z tym problemu i zrobimy coś w tym stylu. Tylko że teraz trzeba to zrobić <laughs> mniej więcej do siatki. A gdzie jest siatka? Siatka jest tutaj w tą stronę, a tu? A tutaj jest tu. Dobra, czyli tak nam nie pasuje i tak nam nie pasuje. E, musimy zrobić zgodnie z tych kratek. To jest na pół. Kurczę belek. Jak to, jak to jest jak na razie, to jest ciężka sprawa, ciężka sprawa. E, dobra, to są te rzeczy. No ja nie wiem, czy ja podołam temu zadaniu, wiecie. Na pewno tutaj trzeba jeszcze dodać jeszcze jeden, który będzie gdzieś tak no, mniej więcej schowany w tamtym. Tylko że tutaj też jest ciężka sprawa, bo mm, mi to całkowicie źle zaznacza. No tyle dobrze, że z tamtej strony tego za bardzo nie widać, ale jeżeli mamy coś takiego zrobione, e, teraz znajdźmy sobie tą linię, a ta linia to jest e, ta linia. Czyli to ma być dotąd mniej więcej. Chcę zrobić jak najbardziej na chodniku. Eee, no. Tak, tak dobrze. No tak średnio, jeżeli chodzi o równość tego, no naprawdę. Mm, ta budowa troszeczkę tak wyszła nam, no. Ale też, też nie wiem, jak lepiej to zrobić, kompletnie nie wiem, bo ta ko- kostka mi wszystko psuje, wiecie. I nie wiem, czy sobie po prostu nie zrobić tego poza odcinkiem, e, żeby sobie usunąć na chwilę tą kostkę, bo bez tej kostki będę mógł to równiej zrobić i wtedy chyba to będzie najlepsze rozwiązanie w naszym e, właśnie wypadku. Bo to tak, no, no zresztą widzicie sami, jak to wygląda. Tak samo to jak wygląda, no to nie, nie może tak to wyglądać. Dlatego ja sobie to pousuwam. Tą stronę zrobiliśmy ok, e, bo ta kostka za bardzo nam nie przeszkadzała. E, ta strona wygląda źle, dlatego trzeba to zrobić po prostu inaczej. E, no i jak widzicie, tak to wygląda na dzisiejszy moment, na dzisiejszy odcinek. To też tak nie wyszło idealnie równo, ale nie ma co narzekać, bo zawsze mogło być, prawda, gorzej. Chociaż... Chociaż powiem wam, że nawet git wyszło. E, aby tylko zrobić jeszcze tamtą stronę, dodać jakąś bramę i mamy gospodarstwo ogrodzone. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle, ja się z wami żegnam. Napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków z budowania, bo jeszcze parę pomysłów mam. I na razie.